Serwer Liberty City będzie miejscem, w którym wykorzystamy wszystko w stu procentach i mówię tutaj o, o obydwu nacjach, zarówno o imigrantach, jak i o Aztekach, ludożercach. Będziemy tutaj dbali o to, żeby... Mój telefon brzęczał mi w słuchawkach. Będziemy dbali o to, żeby zarówno Aztekowie, jak i, jak i imigranci mieli masę zajęcia na serwerze. I mówię tutaj o rozrywce, mówię tutaj o pisaniu pluginów, które e, oczywiście udostępnią nam dodatkową zabawę, której nie ma defaultowo na serwerze, e, czy też w Minecrafcie. Mówię tutaj o pracy, która będzie, jednak nie będzie jej tyle, że jak pójdziemy, to na każdym kroku ta praca się znajdzie. Jeżeli faktycznie nie będzie pracy, bo w życiu codziennym nie jest tak kolorowo, że... Szlak mnie zaraz trafi z tym telefonem, że, że gdzie nie pójdziemy, to dostajemy pracę i godziwe wynagrodzenie. Na serwerze tutaj też tak będzie. Nie zawsze będzie ta praca i nie zawsze będzie można zarobić tyle, ile by się chciało, żeby na przykład na coś odłożyć albo coś zapłacić, spłacić. Ale będzie. Będzie to tak zrobione, żeby było, żeby było i żeby rozrywki wam nie zabrakło. Chciałbym tylko jakby uczulić pewne osoby, których zbyt ponosi fantazja, żeby nie pisały pomysłów, których zrealizowanie w Minecrafcie jest kompletnie niemożliwe, a już takich pomysłów pada coraz więcej. My staramy się wykorzystywać Minecrafta do granic możliwości, jednak pewni widzowie stale te granice przekraczają i sądzą, że my zdziałamy cuda, których nikt nie byłby w stanie zdziałać. To jest taki mały alarm dla was, żebyście za zbyt daleko się nie zapędzali z waszymi planami i pomysłami. Ale wróćmy do serwera. Serwer jest oczywiście cały czas budowany, chłopaki tutaj w pocie czoła cały czas pracują i odwalają codziennie kawał dobrej roboty. Tym razem zostało bardziej rozbudowane miasto Azteków po raz kolejny, na którym teraz jesteśmy skupieni, i po raz kolejny chciałbym przeprosić, ponieważ jeszcze mnie gdzieś tam męczy katar, więc mogę brzmieć tak trochę niewygodnie dla niektórych uszu. Pomijając ten jakże yy, nieistotny zbytnio dla niektórych szczegół, yy, chciałbym przywitać Was w miejscu, w którym będzie stworzona farma. Na farmie tej będzie można pracować. Są porobione zagrody, w których będą różnego rodzaju spawnery i te krowy będą, znaczy inaczej, nie będzie spawnera, będzie coś takiego, że będzie powiedzmy możliwość złapania krów i hodowania ich, natomiast w okolicy yy, ciężko będzie zdobyć w ogóle jakąkolwiek krowę. To nie będzie tak, że wyjdziemy sobie na pola i te zwierzęta będą się spawnowały. Yy, Gdzieś w pojedynczych miejscach, powiedzmy w jakimś lesie będzie można znaleźć świnie, na łąkach gdzieś tam w pojedynczym miejscu znaleźć krowy, owce i tak dalej, i tak dalej, konie. Ale to nie będzie tak, że w każdym miejscu na serwerze znajdziemy te zwierzęta, ponieważ ilość ich będzie na tyle ograniczona, aby móc, aby, aby się wysilić, żeby te zwierzęta hodować. W miastach na pewno się nie będą zwierzęta spawnowały, więc na to raczej bym nie liczył. Zabicie wszystkich zwierząt w zagrodzie, nie pozostawienie pary, będzie jakby niosło za sobą konsekwencje w postaci przymusu poszukiwania kolejnej, powiedzmy, krowy i, i byczka po to, żeby oni się tam, wiecie, wymigdalili i zrobili mm, następną krówkę na przykład na mięso albo na skórę. Dlatego tutaj współpraca będzie jakże szalenie istotna. E, Współpraca będzie na pierwszym miejscu. Jeżeli ktoś będzie robił komuś na złość i ta osoba będzie z danej nacji, powiedzmy, że będzie hodowca Azteków, że będzie tych hodowców kilku i oni będą ze sobą współpracować, ale się trafi jakiś odmieniec, którego e, życie polega na, e, na, nie wiem, na utrudnianiu i komplikowaniu życia innych, no to mało, że on po prostu, mm, powiedzmy, sprawi, że nie wiem, będzie tutaj pozabijane będą wszystkie zwierzęta, to y, oczywiście strażnicy miasta się nim odpowiednio zajmą y, i prawdopodobnie wtrącą go do lochów na tyle, że życia mu nie starczy, żeby karę odrobić. Dlatego też y, nie będzie tolerowane takie zachowanie w postaci y, wybijania zwierząt. Jednak trzeba będzie liczyć się z tym, że coś takiego będzie występowało, ale kary będą surowe, a oczu jest na tyle dużo, żeby, te, żeby świadków nie zabrakło. Więc życie, tak jak już mówiłem, sprowadza się do realiów, do prawdziwych realiów i nie może być kolorowe i nie może być łatwe, dlatego też utrudnione będzie na każdym kroku i to trzeba się z tym liczyć i trzeba się z tym pogodzić i strażnicy będą od tego, żeby z tym walczyć. A ludzie, pamiętajcie, że muszą mieć przygotowane programy do zbierania dowodów przeciwko takim osobom. To jest priorytet, jeżeli chodzi o wymierzanie kary względem przestępców. Dlatego też przestępcy muszą się mieć na baczności. Rozgadałem się niesamowicie. Miki sobie tam lata, fruwa, proszę bardzo, za Azteka się przebrał. E, już wiem, co ten jego skin oznacza, bo jak poszukiwałem skinów Azteków, to znalazłem ten z takimi śmiesznymi znaczkami. <clears throat> No i tak, tutaj będzie farma. Jak widzicie, dwie charakterystyczne pochodnie, które mają rozświetlać tą okolicę nieco. Z drugiej strony również mają jakby ostrzegać, że jest tutaj coś, coś specjalnego.
O, proszę bardzo, świecą sobie. Z daleka widać, że coś się tutaj dzieje. Prawda? Zaraz wracam. Dobrze, powyłączałem telefony, mam nadzieję, że nie będą mi już brzęczały, bo to już zaczyna być irytujące. Wracając do filmu. Jak widzicie, ktoś, kto, komu uda się tutaj dotrzeć i nie będzie Aztekiem, będzie już od razu ostrzeżony na samym początku o tym, że coś się tutaj święci. Ogień zapowiada coś, co może się okazać kłopotami. Dlatego też ostrzega i ma takie zadanie, ostrzegać przed kimś, kto tutaj będzie sobie próbował powęszyć. Na środku znicz. Znicz, który jest wiecznym ogniem, który y, nigdy nie gaśnie, y, który ma, zobaczcie, zresztą to jest studnia z lawą, tak by the way, y, który ma nadawać światło i tak dalej, i tak dalej. No, także to będzie farma. Tutaj pracę znajdzie na pewno kilka osób, ale nie kilkanaście, na to bym nie liczył. Dwie, trzy, góra cztery osoby będą dbały. Jeszcze to będziemy nad tym się zastanawiać, ale wiadomo, to co mówię teraz może się dużo bardziej zmienić. Będzie kilka osób dbało, żeby po prostu na farmie, znaczy na farmie, to akurat w farmie hodowlanej, żeby było bydło, które oczywiście będzie się rozmnażało. Będzie restrykcja. W regulaminie miasta będzie restrykcja, ile zwierząt z danego gatunku może być w zagrodzie. Jeżeli będzie więcej, administracja oraz straż będzie zabijała i konfiskowała mięso oraz wszystkie dobra, które się tam znajdują. Teraz tak, idąc dalej, miasto rozwinęło się już wystarczająco dużo, żeby można uznać je jako miasto, które bardziej już swojej powierzchni nie zmieni do czasu otwarcia serwera. Powstało bardzo dużo nowych budynków, obiektów mieszkalnych i nie tylko. Tutaj zresztą mamy na przykład budynek farmerów, którzy, hodowlańców, którzy tutaj będą zajmowali się tą hodowlą. No i tak, stawiamy przede wszystkim na ilość mieszkań, która będzie duża, a przynajmniej bardzo duża, na tyle duża, żeby wszyscy się tutaj pomieścili. Także mieszkania do jakby wynajęcia są na każdym kroku i będziecie za nie płacić, jednak nie pieniędzmi, ponieważ pieniędzy nie ma. Chyba że wymyślimy sobie walutę złotych monet na serwerze, ale prawdopodobnie handel będzie opierał się o sprzedaż złota, znaczy sprzedaż o złoto. I złoto będzie walutą tutaj w mieście, w mieście Azteków. Tutaj na przykład mamy zaznaczone miejsce, w którym prawdopodobnie stanie piramida.
Mówię prawdopodobnie, bo nie jestem w stu procentach pewien, ale to jest chyba miejsce na czwartą piramidę. No ale mniejsza o to. E, drogi będą wyznaczone tak, że każdy się połapie w mieście. Jak zobaczycie mapę, to na pewno będziecie e, przekonani, że nie jest sposobem zgubić się tutaj, jednak punktem orientacyjnym może być wszystko, począwszy od drzewa, kończywszy na, e, skończywszy na tej głównej mm, świątyni, głównej piramidzie. I teraz tak, ilość domów jest duża, ale będzie jeszcze podwojona, mam nadzieję. I każdy tutaj prawdopodobnie będzie mógł sobie też wynająć we dwóch czy we trzech jedno mieszkanie. Mm, wiadomo, czynsz się wtedy podzieli prawdopodobnie. Zobaczymy jeszcze. No i co? No i wyjdźmy teraz do kolejnej pracy. Mamy tutaj bardzo dużą zatokę, właściwie taką mm, zatokę, nie wiem jak to nawet nazwać, mm, wyspę otoczoną wodą, która naturalnie była wygenerowana i wyobraźcie sobie, nie my jesteśmy sprawcami tego, jak ona wygląda, a jak zobaczycie, jak ona wygląda, to będziecie w szoku, że to w ogóle coś takiego może mieć miejsce. To jest farma. Na farmie tutaj już raczej kilkanaście osób znajdzie pracę. Wszyscy będą się uzupełniać, wszyscy będą współpracować. To nie będzie tak, że każdy będzie miał swoje pole i wszystko inne nie będzie go obchodziło, tylko wszyscy będą współpracować. Jeżeli na przykład zobaczą, że jakaś osoba jest nieaktywna, ponieważ będą status sign, które będą odpowiedzialne za informowanie wszystkich, kto jest od ilu, od jakiego czasu niedostępny na serwerze. Jeżeli ta osoba powiedzmy nie będzie od tygodnia czy dwóch tygodni na serwerze, to, no to automatycznie będzie wyrzucana z takiej pracy. Także trzeba będzie o to dbać na pewno. A samo pole jest wypasione w to, co być powinno. Warzywa, owoce i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście jest oświetlone, zresztą to nie było zrobione wcześniej, ale wygląda to iście zajebiście. Tyle mogę powiedzieć. Naprawdę, ja jestem, w, zresztą wielokrotnie już to powtarzałem, w ciężkim szoku, co chłopaki tutaj wyczyniają, bo głowa po prostu rozumu nie daje, co, co, co się tu dzieje. Pole. Na pierwszy rzut oka pole wcale nie jest takie straszne. Tutaj mamy budynek i chyba każdy wie, co to jest za budynek, prawda? No. Także raczej będzie wypełniony skrzyniami, a reszta będzie formą ozdobną, po to, żeby złodzieje się tutaj nie zakradali. Teraz przygotujcie się na to, co zobaczycie, ponieważ to powinno w, chociaż w drobnym stopniu was zaskoczyć, tak jak nas. Tutaj y, nic nie kombinowaliśmy. Tutaj, gdzie macie pole, tu była góra, taka jak są te po bokach i zrównaliśmy to do poziomu y, wody. Y, To, co powstało po zrównaniu terenu, no to rozbawiło nas niesamowicie. I ja już frunę do góry, żeby wam to pokazać. Domyślacie się już, co to jest? Czy jeszcze nie? Jeżeli macie problem, no to wkleję zdjęcie z mapy dynamicznej. I teraz się przyjrzyjcie. Cóż to może być? Królik. Najzwyklejszy w świecie królik. I to tak wygenerowany, że po prostu kopary nam opadły. No. O, taki easter egg. Ktoś mi zwrócił uwagę, że o easter eggach się nie mówi. Faktycznie. <laughs> Ktoś tutaj spieprzył coś. I to jestem ja. Dobrze. Także mamy królika na serwerze w postaci pola. Kolejna sprawa. Oczywiście jakieś tam randomowe wydarzenia na, na obrzeżach wszystkich miejsc muszą być. Miejsca bardzo użyteczne zresztą. Chciałbym tylko zwrócić uwagę chłopakom, którzy robią drogi, że trzeba półpłytki stawiać mm, z kobla, żeby dało się chodzić po tych drogach. No i tak, dookoła pola jest ścieżka zrobiona również. Z każdej strony. Chłopaki doszli do wniosku, że tutaj mostki będą na poziomie wody, ponieważ ma to dać wrażenie sztucznie nawadnianego pola. No i tak też utrzymujemy. Mostki są zrobione w ten sposób, żeby nie dało się pod nimi przepłynąć, a żeby to pole było sztucznie nawadniane. Oczywiście będzie można sobie łodziami krążyć po nim, ale żeby już wypłynąć poza pole, trzeba będzie tą łódź przenieść. Dobrze, skończmy na łodzi, przejdźmy dalej do miasta, ponieważ nie mamy dużo czasu. Biorąc pod uwagę fakt, że mapa wygenerowana jest na najnowszym generatorze, jaki był dostępny, chciałbym, żebyście wiedzieli, że przeglądałem mapę, przeglądałem tereny, jakie się w niej znajdują i mapa robi cholerne wrażenie. Cholerne, to jest nawet mało powiedziane. Niektóre miejsca generują się tak epickie, że po prostu kopara mi opadała, jak leciałem z punktu A do punktu B i obserwowałem, co się po kolei znajduje po drodze. To jest po prostu coś niesamowitego, co się tutaj powygenerowywało, o ile można tak w ogóle powiedzieć.
Miejsce handlu naturalnie. I to nie będzie sklep pojedynczy prawdopodobnie, a będzie to miejsce kupców, ponieważ jedna z rank będzie dotyczyła kupców i nie każdy będzie mógł być kupcem. Eee, kupcy będą mieli swoje miejsca ograniczone, w których będą mogli prowadzić handel stacjonarny, a handel obwoźny to już wiadomo jak wygląda. Eee, z ręki do ręki bym powiedział. No i dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. O ozdobach. Jedyne co mogę aktualnie powiedzieć, to zakwieciliśmy, o ile <laughs> można tak powiedzieć, nasze miasto po to, żeby było jeszcze bardziej kolorowe, jeszcze bardziej dziko, gdyż defaultowo kwiaty te nie spawnują się przy użyciu mączki kostnej, także musieliśmy sobie polatać i tych kwiatów posadzić. Całą ekipą się zebraliśmy i to też uczyniliśmy. Drogi są od... Drogi są odtrawione, <laughs> wykoszone, żeby były, wiadomo, wydeptane. I chciałbym jeszcze tutaj zwrócić uwagę, że będą jeszcze bardziej wydeptane. Trawy mniej, więcej, więcej gravelu będzie, ponieważ ostatnio doszedłem do wniosku, że nie może być tak, że w mieście bardzo używanym drogi będą obrośnięte zieloną trawą. E, dlatego też tutaj tą jeszcze zieloną trawę bardziej zamienimy w gravel na przykład, czy też y, jakieś tam bricksy, żeby y, to wyglądało na jeszcze bardziej używane. Y, dużo, dużo, dużo kolejnych domków mieszkalnych powstało. Tutaj jest kolejna powierzchnia sklepowa. Ojć! Y, dużo domków mieszkalnych powstało. Dużo sklepów powstało i prawdopodobnie powstanie jeszcze więcej, ale powstało też, też dużo randomowych eventów. Eventów, które mają za zadanie yy, w pewnym sensie nadać charakteru temu klimatu i spowodować, że mielibyście gdzie powędrować i zawiesić oko na czym. Także tutaj mamy piramidę. Chyba. Przynajmniej tak się umawialiśmy z chłopakami. Miejsce kultu tu się znajduje. Zresztą to chyba widać, prawda? I znowu moja cholerna głowa. Jak oni uwielbiają moje głowy ucinać. No. To jest miejsce, w którym oczywiście będzie dochodziło do obiektów kanibalizmu, jednak na serwerze tego nie będzie, ponieważ zwyczajnie nie będziemy tolerować takiej przemocy. No ale miejsce jest, prawda? Charakterystyczne bardzo dla tej nacji. No i tak też, tak też uczynili panowie tutaj. Mm, idziemy dalej. Gardło mi już siada znowu. Mury. To są, to są mury oczywiście.
Tam to, co widzicie, to jest teleport. Teleportów będzie prawdopodobnie pięć w mieście, tak jak już mówiłem, będzie można z punktu A do punktu B przenieść się za odpowiednią opłatą w postaci na przykład złota albo magii. Mm, magia też będzie naturalnie. Dobrze, idziemy dalej, bo również jest co pokazać. Ja nie lecę, ponieważ nie chcę zepsuć niespodzianki. Ale co bystrzejsi, możliwe, że już zobaczyli, jeżeli się to miejsce wygenerowało. Wiele, wiele, wiele budynków powstało nowych. Zresztą który raz ja to już powtarzam? Setny <laughs> w tym filmie. Ale to chyba o to chodzi, prawda? Idziemy do punktu, w którym znajduje się coś bardzo ważnego dla Azteków. Coś naprawdę cholernie ważnego. Może nawet wejdę sobie na wieżę, na piramidę, żebyście zobaczyli, o co mi chodzi. Mhm. Niech no mi gardło trochę odpocznie. By the way, skoro tu już jestem, w poprzednim filmie mówiłem, że fajnie by było zagospodarować wnętrze tej y, piramidy. <laughs> Ja po prostu nie wiedziałem, że to wnętrze jest już zagospodarowane. Coś tu powstaje. Jednak ja wam nie zdradzę co, ponieważ zostawię wam tą niespodziankę na przybycie na serwer. I oczywiście tylko nacja Azteków będzie miała możliwość przekonania się, co się tu znajduje. Uwaga, uwaga, albo nie. Dobra, ja wam powiem, że mój syn mi się do drzwi dobija. Yy, pomiędzy nacjami będzie włączone P V P, więc jeżeli spotka się tubylec z imigrantem, będą mogli, będzie, będzie mogło dojść do walki. Jednak nikt nie każe wam ze sobą walczyć, prawda? Jednak będziecie mieli tą możliwość. Prawdopodobnie yy, na początku będą jakieś zgrzyty, ale kto wie, może ktoś się z kimś polubi, yy, zawrze jakiś tam układ. Jednak <laughs> nie oznacza to, że wszyscy będą się lubili. No, teraz tak, przejdźmy do tego, co wam zapowiedziałem. Aż mnie szlag trafi, jak mnie wystraszył. No, przejdźmy do tego, co zapowiedziałem. Coś bardzo ważnego dla nacji Azteków. Drzewo życia. Miałem nie mówić, kto buduje co, ale zdaje się, że Gale nie budował. Drzewo życia jest bardzo istotnym elementem, który będzie, mm, który będzie motorem napędowym tego miejsca, mianowicie jest to magiczne drzewo, które jeżeli się uda odpowiednio pluginami je uzbroić, będzie uzupełniało moc magiczną.
Albo przynajmniej powodowało, że ktoś ją nabędzie. Zobaczymy jeszcze, bo to jest bardzo trudne do zrobienia. Jeżeli nam się uda, to tak też uczynimy. Mm, jak widzicie, gdzie okiem nie sięgnąć, tak miasto, miasto sięga. I po prostu ja nie wiem, czy mi w ogóle starczy czasu, żeby to wszystko pokazać. Powinienem już, <laughs> już powi-, po-, powinienem już wszystko pokazać, a jeszcze nie pokazałem nawet połowy. Kanion. Chłopaki budowali go ręcznie. Wyobraźcie sobie, ja powiedziałem, że on tu był, ale to gówno prawda. Oni budowali go ręcznie. Tutaj kolejny budynek, który też będzie pełnił jakąś funkcję. I tych budynków jest pełno. No ale pozwólcie, że będę zmierzał do... No, ktoś już tu coś sobie zaplanował. Mm, pozwólcie, że będę zmierzał do drzewa życia, które jest bardzo istotne, ponieważ jeżeli ktoś oglądał Awatara, to będzie wiedział, że w drzewie takim, znaczy w drzewie, takim drzewie, o w tym drzewie, powiedzmy w takim dużym, najwyższym drzewie w lesie, awatarzy mieszkali. No i tutaj też będzie taka możliwość, będzie można sobie tutaj mieszkanie wynająć. Nie będzie ono duże, powiedzmy kwadracik jakiś cztery na cztery z oknem na świat, ale będzie można je wynająć. I to jest właśnie drzewo, które będzie bardzo istotne w życiu każdego Azteka. Wejście prawdopodobnie jeszcze nie jest zrobione. Chyba nie. Nie, chyba Galen nie miał czasu. A jak miał, to robił co innego. No. Także drzewo drzewem. Tutaj kolejna opcja, kolejna sprawa bardzo istotna to taki cypel, półwysep, czy czort wie jak to nazwać, z domami mieszkalnymi, który wcześniej był zwykłą górą. Teraz zostało to wszystko zadomowione <laughs> i można tutaj kupić sobie mieszkania. Zresztą widać, prawda? Widać. No. Klimat panuje tutaj niesamowity, na tyle niesamowity, że ja patrząc na to wszystko, uwierzcie mi, musiałbym co dziesięć sekund mówić, jak bardzo się tym jaram, żebyście sobie to uzmysłowili, ale wiedzcie, że ja również codziennie wchodząc widzę tu nowe rzeczy, a patrz pan, pominąłem. Widzę nowe rzeczy i po prostu oczy wywalam na to, co się tu dzieje. Jak się tu jest, to się tak cholernie czuje ten klimat, że po prostu nie sposób jest wyjść z tego serwera, naprawdę. Mi czasem jest bardzo trudno wyjść z tego serwera, żeby po prostu zacząć robić coś innego, co, co też jest bardzo ważne.
Tutaj chyba jest dom rybaków. Tak. Tutaj będą rybacy sobie przebywać. Osoby, które e, będą trudnić się łowieniem ryb. By the way, będzie to w ten sposób zrobione, że będzie tu kuboid nadany dla kilku osób. Y, albo każda dostanie po kawałku i będzie przetrzymywała tutaj swoje rzeczy, mm, po to, żeby, po to, żeby mieć pewność, że nikt inny ich nie gwizdnie i tymi rzeczami będzie handlowała. Albo wszyscy dostaną wspólnego kuboida, jeżeli będą sobie na tyle ufać i będą razem wspólnie handlować tymi przedmiotami. Yy, P, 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 P. No, dobrze, to teraz tutaj tak jest zatoka już zrobiona. Chciałbym jeszcze pokazać Wam kolejną piramidę, która jest troszeczkę inna niż wszystkie, którą zbudował ktoś, nie powiem kto, bo znowu spalę, i to jest ta piramida. Z mapy dynamicznej, czy też z lotu ptaka widać ją jako <laughs> zwykłe paski, prawda? Ale jest to świątynia a la wiszące ogrody. <laughs> Zarośnięta. Właściwie piramida, a nie świątynia. No. Wszystkie cztery piramidy, te mniejsze, będą ze sobą połączone podziemnymi przejściami, co jest jeszcze nie zrobione. Tutaj mamy powódź. Z tej strony mamy powódź. I tutaj toną rzeczy, ala drzewa i tak dalej. Widzicie? O. A nie wejdę, nie pokażę. Nie wejdę, nie pokażę, nie zepsuję niespodzianki. Jak ktoś będzie chciał sobie tutaj wejść, to przyjdzie. Mm. Już mi uwierzcie, mi już gardło mi siada od tego gadania, dlatego tak mało mówię. Yy, tutaj poziomy wody się różniły, trzeba było to jakoś rozwiązać. No i tu kolejne ruiny. Zresztą te to już chyba pokazywałem. I uwierzcie mi, mam już dosyć. <clears throat> Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnym filmie update'owym z serwera Liberty City, w którym to pokażę Wam kolejne zmiany. Mówię to ostatnim tchem, bo już naprawdę nie mam siły gadać. Za dużo mówię, za mało pokazuję. Siema na rapa.